Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar. Cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka A S G Maniaka. A w dzisiejszym odcinku właśnie to, czyli Kar dziewięćdziesiąt osiem od firmy Double Bell. Od dawien dawna chciałem coś takiego nagrać, żeby wam pokazać coś innego, coś nietypowego, coś unikatowego, coś, co jest tak naprawdę produktem bardzo, bardzo niszowym, ale co ciekawe również i używanym przez niektórych rekonstruktorów, żeby wam właśnie to pokazać, jak to wygląda, dlaczego ktoś tego używa i dlaczego ta rzecz, którą wam już zaspoilerowałem pewnie w intrze na samym początku, jest taka fajna. Ponieważ tutaj mamy nic innego jak replikę sprężynową. Replikę sprężynową, która nie ma zwykłego magazynka, ponieważ wszystko ładujemy za pomocą tego. I to odbezpieczamy, bo jest tutaj zabezpieczenie. Raz, dwa, łuska, którą wsadzamy, później ładujemy i sprężyna i strzelamy. I <laughs> no właśnie, ten cały system, który tutaj jest, jest moim zdaniem główną częścią tej repliki, ale pomimo tego, że się spodziewałem, że ten sprzęt będzie robiony tylko i wyłącznie właśnie po to, żeby to było takie fajne i satysfakcjonujące, to zaskoczyłem się, ponieważ my tutaj dostajemy dosłownie pełnoprawną replikę do A S G, a nie jakąś laurkę, którą wystarczy włożyć na ścianę i się cieszyć tym, że pum, <laughs> że łuski wylatują. No to co, nie przedłużając, zapraszam do partnerów kanału oraz zapraszam na fragment sponsorowany raz jeszcze J L C P C B. Moi drodzy, wielkie, wielkie uznanie dla was wszystkich, którzy korzystają z tego wszystkiego, ponieważ ktoś chce mnie sponsorować, za co wam serdecznie dziękuję, więc wysłuchajcie proszę teraz wiadomości sponsorowanej od naszego sponsora tego odcinka, a my przejdźmy sobie już do dalszej części odcinka. J L C P C B to firma, która zajmuje się tworzeniem płytek drukowanych na zamówienie. Stworzą oni praktycznie każdy twój projekt, a następnie w kilka dni doślą go do ciebie. Jak tylko masz swój gerberowski plik gotowy, to wystarczy go wrzucić na ich stronę, wybrać odpowiednie ustawienia zależne od tego, co chcemy osiągnąć. Możemy zmienić wiele rzeczy od ilości, przez grubość, kolor, wykończenie złączy czy dodanie Gold Fingers, złącza znanego każdemu, kto kiedykolwiek wkładał cokolwiek do pecetowych złączy P C I E. Pierwszy design kosztuje dosłownie dwa dolary za pięć sztuk płytek. Pamiętajcie tylko, że aktualnie najwięcej zapłacicie nie za zrobienie P C B, a za samą przesyłkę. Taki protip, najlepiej zamówić kilka różnych projektów płytek, jeśli macie swoje, lub rzucić się ze znajomymi, a za przesyłkę nadal płacicie tyle samo, co za jeden projekt. Dobra, w takim razie zacznijmy od tego, co my tutaj tak naprawdę w ogóle mamy. Na pierwszy rzut oka, kiedy popatrzycie na to dzieło sztuki historycznej inżynierii, to może się wydawać, że ta replika jest absurdalnie droga. Dlaczego? Ponieważ to jest drewno. Ba, co ciekawe, tego się nie spodziewałem, ponieważ byłem prawie pewien, żeby oszczędzić na kosztach, to wszystko będzie wydrążone i będzie puste. A posłuchajcie sami.
To jest solidne drewno. Nie ma takiego głuchego dźwięku, to musi być po prostu solidne drewno. Solidne, lite drewno. Ponad trzy kilo wagi, metr dziesięć długości. Jeśli chodzi o F P S-y, oczywiście zmierzyłem, mamy idealne, wręcz trzysta pięćdziesiąt, jest bardzo, bardzo stabilne. I tak jak wspomniałem, jest to, jest to replika czterotaktowa na sprężynie. Tak więc, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i w tym momencie, pchając do przodu, ładujemy sprężynę i blokujemy i można teraz strzelić. Lepiej nie strzelać na sucho. Ale ogólnie mówiąc, jest to zestaw typu push, czyli zamiast ładować zaciągając sprężynę do siebie, my sprężynę jakby kompresujemy do środka i wtedy ją tak naprawdę ładuj-, ładujemy, a następnie klikając spust, tutaj jest taki ząbek, który taką sprężynę trzyma, ten ząbek po prostu puszcza i sprężyna strzela. No i wracając do tej rzeczy, ponieważ wielu osobom może się wydawać, że coś takiego jest absurdalnie drogie, no bo mamy drewno, z krwi i kości drewno. Ta replika jest taka, że ja śmiało mógłbym to używać dosłownie jako maczugę. To jest po prostu pancernie wręcz zrobione i nie ma co się dziwić, to jest po prostu ogromny kawał drewna, połączonego dosłownie metalem i to po prostu w rękach czuć. Dodatkowo nie ma tutaj jakiegoś bajerowania, nie ma tutaj sklejki, nie ma tutaj czegoś taniego, to wszystko jest pełne po prostu drewna. Sama kolba, która tutaj bardzo fajną robi, e, również rolę, mianowicie o wiele lepiej dociąża tył, bo gdyby ona była prosta, to wiecie jak to by ciążyło do przodu? To już teraz ciąży do przodu, to ma metr dziesięć. To jest ogromne, to jest naprawdę, naprawdę ciężki sprzęt. Jakby ją tak chwycić, jak niektórzy trzymają nowoczesne emki, to moja ręka po prostu pada, ponieważ ta replika jest strasznie ciężka do przodu. Bardzo długa, tak więc mocno ciąży, ponieważ tu jest metal, tu jest metal, tu jest cały zestaw metalowy, to wszystko też jest metalowe, tu wszystko jest po prostu metalowe, więc dzięki temu, że kolba jest pełna, dzięki Bogu, to potrafi troszkę zrobić lepszą dźwignię, że to po prostu się wygodniej trzyma, ale i tak najwygodniej tego się korzysta tak, z lekkiego podparcia. Piu. No i oczywiście przyrządy celownicze. Ale zanim do tego dojdziemy, m-, pomówmy sobie o cenie, ponieważ mogłoby się wydawać, że taki oto sprzęt na zestawie, który bardzo nietypowo wyrzuca tak naprawdę łuski, tak więc to wszystko jest bardzo niszowe. Łuska, łuski też są. Łuski można nawet kupić w polskim sklepie, one kosztują około dziesięć złotych za jedną, za jedną łuskę albo około dwanaście złotych za jedną łuskę, tak więc jak ktoś to zgubi, to da się jakoś przeżyć. No i właśnie ten cały system, który jest tutaj nietypowy, czyli dosłownie mamy magazynek, jeśli można to tak powiedzieć, który jest odzwierciedleniem, nie idealnym, ale bardzo bliskim oryginału, to po prostu działa. Tym bardziej, że od dołu mamy taką blaszkę i to jest jakby taka podstawa magazynka, bardziej powinien powiedzieć podajnika, i nad tym, nad tą właśnie podstawą mamy taką blaszkę, którą jakby kompresujemy, czyli wsadzając jakby łuskę, ta blaszka się ogina do środka i dzięki temu, że ta blaszka miała daną siłę, to ona zawsze chce nam pchać tak jakby nasze pociski do góry, a pociski od góry są jakby blokowane przez te ząbki, które się znajdują właśnie w tym miejscu. Dzięki temu te łuski nam po prostu, te łuski nam po prostu nie wyskakują. I dopiero kiedy tą łuskę troszkę wypchniemy do przodu, ona wychodzi z tego ząbka i trafia właśnie na swoje miejsce. No i później ładujemy, wsadzamy i Strzelamy. No i najważniejsza część. No i właśnie tutaj dochodzimy do tego momentu, że rzeczy unikatowe i robione w bardzo małej, niskiej skali, tym bardziej z drewna, tym bardziej z metalu, tym bardziej nietypowe. Wszystko to jest po prostu unikatowe i nietypowe. Powinno to kosztować dużo, nie wiem, dwa tysiące złotych albo jakoś coś tego typu. A co się okazuje, że ten sprzęt kosztuje <laughs> dosłownie siedemset złotych. A ja kiedy dostałem go do testu, bo ja pisałem właśnie do Gunfire, żeby mi wysłali coś y, tego rodzaju i później sobie wybrałem właśnie taką rzecz, to ja się nie spodziewałem, że ja dostanę replikę. Ja się spodziewałem, że ja dostanę laurkę, którą położę na ścianie i koniec tak naprawdę, no i będę się bawił łuskami, koniec. A tu mam dosłownie replikę z krwi i kości. Celowniki możemy sobie oczywiście dostosować. Dodatkowo właśnie tutaj jest hop-up, dosłownie regulowany hop-up. Działa. Niezbyt dobrze, ponieważ mam akurat kulki zero dwadzieścia osiem i wydaje mi się, że mimo wszystko zero dwadzieścia pięć byłyby lepsze, ponieważ czuję, że ten hop-up ma troszkę problem jakby podkręcić tą cięższą kulkę na samym końcu. Tak, to jest trzysta pięćdziesiąt F P S-ów, wiadomo, że to zbyt dużo nie jest, tym bardziej na coś, co niektórzy nazwaliby karabinem snajperskim. Jeśli chodzi o spasowanie, to zacznę od rzeczy, od, od tego, to będzie na końcu. Spasowanie tej repliki jest fenomenalne, jest topowe. Po prostu nie da się do czegokolwiek oprócz jednej rzeczy e, doczepić. Drewno to jest po prostu kawał drewna, no nie da się tego źle spasować. Wykończenie całego tego drewna, połączenie tego wszystkiego części drewnianych i metalowych, to dosłownie jest maczuga. Nic więcej, tylko maczuga. Nawet celowniki są tutaj bardzo dobrze umiejscowione i bardzo, bardzo stabilne. Sam tył repliki, spust, miejsce, język, to wszystko tutaj jest po prostu pancernie zbudowane. Nie jestem pewien, czy w oryginalnym y, karze tył też był, nie wiem, czy to jest w sumie plastik, czy metal, wygląda jak taka blacha raczej. Nie wiem, czy był blaszany. Jeśli tak, to <laughs> współczuję, bo to jest naprawdę rzecz niewygodna, obstawiam, w porównaniu do aktualnie dostępnych oczywiście gąbek, e, albo jakichś takich gumowych, bardzo dobrze absorbujących e, właśnie materiał, które są dostępne w aktualnych, nowoczesnych broniach i replikach. No to jednak spasowanie tego wszystkiego jest topowe, moim zdaniem jest topowe. Jedyna rzecz, która jest gorzej spasowana, to zdecydowanie cały trzon i ogólnie mówiąc zamek, ponieważ trzon tutaj musi mieć luzy. Musi mieć luzy prawdopodobnie z tego względu, że jako jest to replika bardzo tania, to woleli zrobić tak, żeby mieć troszkę większe luzy i żeby to po prostu pasowało i żeby się nie zacinało, aniżeli zrobić to bardziej precyzyjnie i zaryzykować mniejsze błędy, a co za tym idzie, na przykład jedna rzecz będzie troszkę mniejsza, a druga rzecz będzie troszkę większa i może się to na przykład jakoś właśnie zacinać. Tak więc w tym przypadku to ma luz, troszkę możecie to zauważyć, jak jest wyciągnięty. W sumie to się nie dziwię, bo tak naprawdę teraz ten trzon się trzyma tylko i wyłącznie z przodu. Jak to wszystko załadujemy, nie ma tego luzu. Teraz jak już jest wszystko na swoim miejscu, to jest dosłownie pancerna replika. Nic się nie rusza, maczuga, możecie tego dosłownie używać. To jest sprzęt po prostu, po prostu pancerny. Tak więc jeśli o to chodzi, jest super, tylko i wyłącznie ta część, która tutaj jest, kiedy nie jest napięta, kiedy nie jest zablokowana, to ona się tak naprawdę nam chce ruszać, no bo ona jest tak naprawdę zamontowana tylko i wyłącznie tak jakby na trzech miejscach, czyli mamy taką jakby prowadnicę górną, prowadnicę dolną, tam gdzie jest również ząbek i prowadnicę boczną, która jest jedyną częścią plastikową, którą znalazłem w tej replice, czyli coś takiego. I fajnie, żeby to było metalowe, bo być może to może być jakiś newralgiczny punkt, ale na razie działa super. Tak więc tutaj są wszystko tak naprawdę na prowadnicę. Tutaj też jest następna prowadnica trzymająca od przodu, od lewej. Tak więc ogólnie mówiąc, jeśli chodzi o jakość wykonania, jestem zaskoczony. Jestem bardzo, bardzo zaskoczony. Jeśli chodzi o wygląd, to ocencie sobie to wszystko sami, ponieważ wydaje mi się, że na kamerze naprawdę e, widzicie to tak samo dobrze jak ja. Yy, osa, weź ode mnie idź, ja nagrywam. Pszczoły są spoko, ale osy to są... Idźcie mi stąd, po prostu idźcie mi stąd. Tak więc jeśli chodzi o wygląd repliki, moim zdaniem wygląda naprawdę pięknie i moim zdaniem aż za pięknie. <laughs> Wiem, że to jest naprawdę czepianie się, to jest tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia, ale gdybym ja coś takiego sobie kupił, to pierwsze co bym zrobił, to albo wyczyścił ten lakier i na przykład replikę, nie wiem, zawoskował czymś, tak żeby to było może nie bliżej oryginału, ale żeby to wyglądało tak po prostu starzej, tak, tak, tak wiecie o co chodzi, takie, to po prostu wygląda zbyt ładnie, by się chciało wręcz powiedzieć, zbyt tak nowocześnie, albo po prostu bym to jakoś przetarł, jakoś ogarnął, żeby to po prostu było takie starsze, żeby to, żeby to, to jest po prostu zbyt czyste, zbyt takie sterylne, bym powiedział, ale naprawdę, to jest czepianie się, to jest tylko, tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia, tak e, logiczne jest, że taki sprzęt raczej będą robić w ten sposób, żeby dać po prostu ludziom wolność wyboru, że macie nowy sprzęt, taki fajny, polakierowany i w ogóle wszystko, drewno nie pachnie, jakby ktoś w ogóle pytał, niczym to nie pachnie tak naprawdę, <laughs> ale to jest po prostu taka wolność wyboru, że jeśli ktoś chce, śmiało można tym drewnem robić cokolwiek mu się spodoba. Miejsce na pas jeden, ucho drugie, jest tutaj dosłownie wszystko i tak naprawdę to jest wszystko. No i tutaj jest jeszcze blokada. Kiedy sobie to wszystko załadujemy i wystrzelimy, to mamy tutaj blokadę, czyli teraz spust jest zablokowany, teraz jest odblokowany. Chyba czas postrzelać, bo się dobrze rozgadałem, ale po prostu zajarałem się tą repliką, ponieważ nie spodziewałem się, że dostanę taki kawał drewna, metalu i czegoś, co po prostu w rękach, może to nie jest najbardziej ergonomiczny <laughs> sprzęt na świecie, ale po prostu czuć, czuć to drewno i czuć to spasowanie. Jestem bardzo miło zaskoczony, jeśli o to chodzi. Postrzelajmy, ale pierw pokażę wam ten cały system. Ok, na początek sobie to wszystko poładujmy. Mamy łuski, wystarczy go włożyć, a następnie jakby nacisnąć, żeby to weszło na swoje miejsce. Naprzemiennie to wszystko robimy. Naciskamy mniej więcej troszkę bardziej z tyłu, tak żeby mieć pewność i równomierny docisk, żeby to fajnie po prostu weszło na miejsce. I to jest absurdalnie satysfakcjonujące. To jest po prostu genialne uczucie. Jeśli ktoś nigdy nie strzelał z prawdziwej broni, albo nawet nie strzelał, no, jak się strzela, to często się dostaje na przykład magazynki już gotowe, to nie wie, jakie to jest uczucie ładowania magazynków. I w tym przypadku, jeśli chodzi o takie ładowanie tego wszystkiego w to miejsce, jest po prostu moim zdaniem genialne. Jeśli ktoś tego nigdy nie robił, to jest jego pierwszy raz, to naprawdę jest takie bardzo fajne uczucie, w ogóle te dźwięki takie metaliczne, to wszystko jest. Po prostu jest to genialna sprawa, bardzo, bardzo satysfakcjonujące. Ok, to wszystko jest na miejscu, no i teraz wystarczy lekko podać nabój. On teraz wchodzi na swoje miejsce, jak sami widzicie, jest akurat już w środku i teraz dopychając ładujemy sprężynę, blokujemy i replika jest gotowa do strzału. W takim razie chyba nie trafiłem. No i oczywiście teraz, kiedy to wszystko odciągniemy, to nasz pocisk wyfrunie mniej więcej w tę stronę. Im szybciej odciągniemy, tym tak naprawdę pocisk wyleci szybciej, czyli albo mocniej. <laughs> Ja bym nie potrafił <laughs> normalnej broni strzelać, bo już sobie zablokowałem <laughs> łuskę. Następna w takim razie. Człowiek się musi przyzwyczaić, jak to wszystko trzymać. Jeszcze raz. Trafione. A teraz, żeby wam to po prostu pokazać, to wystrzelę te trzy pozostałe łuski raz za razem. Jedna za drugą. Ups. <laughs> I teraz trzeba je pozbierać. No i teraz te wszystkie łuski trzeba załadować od początku, ponieważ do jednej łuski wchodzi jedna kulka, ładowana po prostu ręcznie, trzeba ją tak troszkę wepchać, żeby weszła za ten o-ring, żeby to wszystko trzymało, ponieważ tutaj wszystko tak naprawdę jest na uszczelkach. Mamy jeden o-ring z tyłu, mamy jeden o-ring z przodu, tak żeby jak najlepiej ta, to powietrze po prostu kulkę wypchało. Postrzelajmy więc, skoro już wiemy, jak to wszystko działa. To jest tak bardzo satysfakcjonujące po prostu. Jest również dostępna łódka do ładowania, czyli możemy mieć taką łódkę z pięcioma nabojami, wsunąć, wysunąć łódkę i mam pięć nabojów w komorze, ale powiem wam, a, to jest tak satysfakcjonujące wsadzanie tego, jeśli ktoś tego nigdy nie robił, że nie polecam. Znaczy łódki nie mam w zestawie, trzeba ją dokupić jakoś osobno, ale po prostu to jest genialna sprawa. E, dobra, cel jest jakieś siedem metrów, siedem osiem metrów przede mną. E, za chwilę oczywiście będziemy strzelać na większą odległość, ale po prostu sobie chcę wam pokazać jakby cały system ładowania, więc strzelmy po prostu pięć razy w cel, który jest bardzo blisko nas. Wszystko jest gotowe, cel jest bardzo blisko, tak więc po prostu strzelmy kilka razy. Uff, powiem wam, że moja lewa ręka, może tego nie widzicie, ale jestem już tutaj ponad półtorej godziny i się bawiłem trochę na początku i trochę żałuję. <laughs> Dobra, spróbujmy w takim razie. O, mamy zacinkę, mamy zacinkę. Pierwszy raz. Dobra. U. Chyba kulka nie wyleciała. Okej. Jedną zacinkę miałem, ale to prawdopodobnie z mojej winy, ponieważ to trzeba troszkę mocniej jakby docisnąć, e, dopchnąć do tyłu, <laughs> znaczy wziąć do siebie, żeby to poprawnie wyleciało. Jeszcze jedna próba. Tylko trzeba to zebrać pierw. Raz. I dwa. I trzy. I cztery. I pięć. Jest straszny wiatr dzisiaj, tak więc raczej powyżej dwudziestu metrów się nie uda strzelać. Uff. Okej, już teraz rozumiem, dlaczego się blokuje. E, wcześniej tego nie zauważyłem, teraz to zauważyłem, jak jestem trochę zmęczony. Mianowicie ja nie odpycham jakby to idealnie do, do, do tyłu tego trzona, tylko bardziej blokując w lewo i dlatego się blokuje. Jeszcze jedna próba, żeby to udowodnić. Tak, czyli okej, ogarnąłem, dlaczego się e, blokuje. Chciałem to właśnie potwierdzić. Jak sam widzicie, teraz specjalnie jakby chciałem trzon odciągnąć w lewą stronę i przez to, że odciągam go w lewą stronę, to on się blokuje na tym przednim ząbku. Czyli teraz, jak będę odciągał idealnie do tyłu, powinno być lepiej.
Bingo, o to chodziło. Tak, okej. Trzeba się nauczyć z tej repliki strzelać. Dobra, moi drodzy, cel jest ustawiony dosłownie na osiemnaście metrów. Jest straszny wiatr, być może tego nie widzicie, raczej to słyszycie, więc zobaczymy, jak będzie. Replika ustawiona, hopa, mam nadzieję też, tak mniej więcej. Załadowane, strzelajmy. pięć łusek, osiemnaście metrów. Moja wina. Moja wina. Okej. Powiem wam, dla osoby, która jest przyzwyczajona do nowoczesnych celowników, do A C O G-a, do lunet, do wszystkiego, to co jest tutaj, z tego się tak źle celuje, to tak <laughs> bardzo źle dla mnie działa. To jest po prostu, to jest moja subiektywna opinia oczywiście, jako koleś, który jest dzieckiem i który po prostu jak widzi czerwoną kropkę swojego E O T H, A C O G, Aimpointa, czy używa po prostu jakiejś dobrej lunety, to to jest tak niedokładne, ja tego tak bardzo nie potrafię strzelać. Znaczy to jest moja wina, nie zrozumcie mnie źle. Nie, że ja hejtuję tę muszkę i szczerbinkę, tylko że ja jestem po prostu debilem i nie potrafię z tego korzystać, bo to jest tak niewygodne, kiedy się wejdziecie do strzału, powiedzmy, że załadujecie, to linia tego celownika jest tak absurdalnie nisko, że mnie szyja boli dosłownie od tego, że ja nie potrafię się poprawnie jakby do tego dostosować, ponieważ moja szyja musi tak, <laughs> po prostu tak niewygodnie się z tego celuje, porównania, porównaniu do czegokolwiek innego. Wow. Ale tak jak mówię, to jest tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia. Mam nadzieję, że tego nikt nie weźmie, że hejtuję wynalazek Mausera, <laughs> tak więc wow, ale po prostu się nie spodziewałem. To jest wszystko ma lepszy celownik niż to. Ja wiem, że to ma, nie wiem, dużo lat, ale damn, jak się w rzeczywistości temu przyjrzy, to jest tak dziwny celownik. Tak niziutko jest zrobiony. Oczywiście jest bardzo blisko lufy, przez to to ma też swoje plusy, jak ktoś to ogarnie, ale dla mnie, jako kolesia, który jest przyzwyczajony do elektronicznych celowników, a to jest po prostu koszmar z czegoś takiego celować. Właśnie, jeśli chcielibyście odcinek, w którym porównywałbym na przykład e, muszkę szczerbinkę za zero złotych do na przykład jakiegoś taniego otwartego kolimatora za dwadzieścia złotych, do E O T H za dwieście, do lunety za pięćset, napiszcie śmiało w komentarzach. Zawsze chciałem coś takiego zrobić i myślę, że mogę to zrobić, bo coraz częściej widzę, jak ogromne, ogromne tak naprawdę plusy mają dobre po prostu lunety albo dobre celowniki. Po prostu dzień a noc. Różnica ogromna.
Nie mam pojęcia, gdzie latają kulki. Całkowicie ich nie widzę. Ze względu na to, że ten celownik jest tak nisko, ja nie widzę nic powyżej, poniżej tej broni. Nie widzę nic poniżej celu. Tak więc jeśli nie widzę kulek, to prawdopodobnie latają w dół, więc próbuję korygować do góry, ale nie widzę dosłownie nic przez ten celownik. Nie mam bladego pojęcia na pięć kulek, gdzie ani jedna kulka poleciała. Ani jedna kulka. Nie mam pojęcia, gdzie strzelam. Dobra, moi drodzy, myślę, że czas na podsumowanie. Postanowiłem wyjść ze strzelnicy, ponieważ jedna osoba tam przyszła z łukiem i z bardzo fajnym pieskiem. Nie chciałem przeszkadzać, a i tak już myślę, że czas po prostu to podsumować. A jeśli chodzi o samą replikę, jej solidność, jej spasowanie, jej pancerność, jej drewno, łoże, to wszystko jest po prostu topowe. Jeśli chodzi o wygląd, o solidność, o jakość wykonania, moim zdaniem jak za taką cenę, ja nie mówię jakby z perspektywy rekonstruktorów, bo akurat na tym się nie znam, ale z perspektywy osoby, która miała co nieco replik do A S G, to za siedemset złotych nie wiem, czy można dostać jakkolwiek lepiej wykonaną replikę. Być może ostatnie G N G, ale tam nadal to nie było do końca, no i tam był mimo wszystko plastik. Po prostu pod względem materiałów tutaj użytych i wykończenia tego wszystkiego to jest rzecz moim zdaniem po prostu piękna i moim zdaniem bardzo, bardzo dobrze zrobiona. Tym bardziej teraz to widzicie, kiedy nie ma tutaj słońca i myślę, że możecie w bardziej naturalnej formie to wszystko bardzo fajnie zobaczyć. Zabezpieczone tak jest. Więc jeśli chodzi o te rzeczy, to jest po prostu topowo. To jest topowo i pod tym względem naprawdę replika robi robotę. Wygląda pięknie, trzyma się ją pięknie, jest solidna, pancerna, ogromna, ciężka, ważąca dosyć mocno do przodu, no bo to jest mimo wszystko właśnie wiosło. No i ten cały system z łuskami, który bardzo fajnie te łuski wyrzuca i to jest zdecydowanie mnóstwo, mnóstwo satysfakcji, jak to działa, a akurat to akurat na szczęście działa, tylko trzeba to poprawnie po prostu jakby wysuwać i to jest akurat super. I myślę, że największym problemem tej repliki jest po prostu jej celność z zastosowaniem A S G. Tak więc jeśli kupujesz coś takiego do rekonstrukcji albo chcesz coś takiego, to moim zdaniem naprawdę warto coś takiego wziąć w dłoń i zobaczyć, o co w tym wszystkim chodzi, jak to wygląda i jakie to jest uczucie trzymania czegoś całkowicie innego niż aktualne tak naprawdę standardy. Ale jeśli chodzi o taki aspekt A S G, czyli żeby to kupić do gier, to na pewno nie jest to replika, która miałaby być repliką główną, to na pewno nie jest replika, która miałaby być repliką pierwszą. To nie jest replika, którą mogę pod tym względem w jakikolwiek sposób tak naprawdę polecić, ponieważ to jest po prostu sprzęt jako taki zapasowy albo jako właśnie taki sprzęt dla zabawy, jako sprzęt taki bardzo nietypowy, coś całkowicie innego, coś, co zastępuje coś, czego albo nawet nie zastępuje, tylko to jest właśnie coś unikatowego, innego, bardzo nietypowego na rynku, ma ogromną swoją niszę i zdecydowanie jest to sprzęt, który <laughs> myślę, że warto sobie ogarnąć albo warto przynajmniej z takiego czegoś postrzelać i się pobawić z tym całym yy, zamkiem i całym tym systemem, jeśli ktoś nigdy czegoś takiego nie robił, jeśli ktoś nigdy nie ładował, w tym przypadku akurat łusek, yy, do tego wszystkiego, to myślę, że to jest naprawdę bardzo fajna pod tym względem replika. Ale jeśli chodzi o jej celność, to niestety, ale strzelałem jeszcze po tym wszystkim milion, milion razy.
No i niestety w moim akurat przypadku, w moim egzemplarzu, nie wiem czy tak jest we wszystkich, ale w moim akurat egzemplarzu na pewno nie działa hop-up. Znaczy inaczej, on działa i jak działa, to działa super. Bez żadnego problemu. Zasięg maksymalny tej repliki nie jest zbyt duży, bo na dobrze działającym hopku, jak to wszystko ustawiłem, zasięg maksymalny powiedziałbym, że jest w okolicach czterdziestu pięciu metrów. Dolatywało do końca strzelnicy i na końcu właśnie już lądowało w ziemię. Ale jest problem, że raz hop-up zadziała mocniej, raz hop-up zadziała słabiej, raz hop-up nie zadziała wcale i raz kulka leci bardzo fajnie, jestem w stanie trafić, drugi raz, sami widzieliście, z podparcia, nie oddychając, spokojnie, siedząc, w ten sam cel, raz za razem, raz za razem, raz za razem i całkowicie jakby nie ode mnie było zależne, czy trafiałem, czy nie. E, oczywiście ten celownik dla mnie osobiście subiektywnie jest po prostu <laughs> zły, jest po prostu słaby, bardzo mało przez niego widać, bardzo źle mi się z niego po prostu celuje, więc to również i jest moja wina, że nie potrafię po prostu z tego strzelać. Znacie mnie, wiecie, że troszkę coś tam potrafię jednak mimo wszystko strzelić, ale w tym przypadku nawet na dwadzieścia pięć metrów miałem problem, ponieważ to nie zależało ode mnie, czy trafię, tylko zależało od tego, czy hop-up raz zachwyci lepiej, raz mocniej, raz słabiej. Nie wiem, od czego to jest spowodowane, ale zdecydowanie to jest jedyny, jedyny problem, który ja mam z tą repliką, czyli jej celność w A S G. I w teorii ta replika nie została stworzona do tego, żeby ją kupić i biegać po A S G, ale ma te wszystkie komponenty, które tutaj są. Jest hop-up, jest naprawdę bardzo fajny system ładowania i strzelania, ale jest ten problem, że niestety coś jest nie tak z hopkiem w moim egzemplarzu i raz zadziała mocno, raz zadziała słabo, raz zadziała idealnie i wtedy idealnie trafię. No ale sami widzieliście, jak to strzela i niestety, ale pod tym względem jest po prostu bardzo, bardzo słabo w moim egzemplarzu. Być może coś u mnie jest po prostu zepsute. Ale nie zdziwiłbym się, gdyby to było po prostu, gdyby coś było nie tak, bo byłem na tej strzelnicy raz wcześniej e, i działało to naprawdę fajnie, ale również i wtedy miałem maksymalny zasięg taki powtarzalny na poziomie dwudziestu metrów, w cel wielkości mojej głowy. Maksymalny zasięg powtarzalny, tak? Czyli, że potrafiłem raz za razem trafić praktycznie, liczmy trzy, cztery na pięć strzałów minimum na dwadzieścia metrów. Tak? I to, to, to jest słaby zasięg. Nieważne, co byśmy o tym myśleli, to jest po prostu słaby zasięg, więc jak strzelałem bez tego celownika, kiedy patrzyłem na lot kulek, to miałem problem, że na pięć kulek praktycznie każda jedna leciała gdzie chciała. I to nie chodzi tutaj o wiatr, bo ten był dzisiaj akurat bardzo, bardzo mocny, ale o to, że ten hop-up po prostu raz podkręci mocniej, raz wywali w kosmos, raz nie podkręci wcale i po prostu padnie w ziemię. Nie wiem, od czego to jest zależne, nie wiem, jak ten hop-up tutaj akurat wygląda, ale to po prostu musi być to, że ten hop-up, który tutaj jest, prawdopodobnie gdzieś tutaj jest gumka, która to wszystko dociska, e, łuska do końca tutaj dochodzi, więc łuska się prawdopodobnie kończy właśnie gdzieś tutaj, wtedy wychodzi, podkręca i niestety w moim egzemplarzu akurat, jeśli o to chodzi, no to po prostu nie ma tutaj kulek, spokojna głowa, to po prostu nie zadziałało, więc nie potrafiłem z tego strzelać, choćbym bardzo chciał, choćbym bardzo chciał, ale to nie liczy, że strzela mi się z tego źle. E, satysfakcja ze strzelania, z łusek, wkładania łusek, ładowania łusek, e, wywalanie tych łusek, to jest coś, co w tej replice, dlatego tak naprawdę ta replika została stworzona i pod tym względem działa super. Jeśli jednak ktoś chciałby coś takiego kupić i używać w A S G, to zdecydowanie upewnijcie się, że wasz hop-up działa. I pięć, dziesięć, piętnaście kulek nie wystarczy, upewnijcie się czterdzieści, pięćdziesiąt, nawet i sto razy strzelcie, to trochę trwa, ale później jak się ma sprawę, to już to idzie raz, dwa, raz, dwa, że ten hop-up działa, że to po prostu działa. Bo pod każdym innym względem ta replika jest piękna, jest genialnie wykonana, jest genialnie wykończona.
Jest po prostu genialna pod wieloma, wieloma względami. Patrząc na cenę tej repliki, a po prostu nie chcę mi się wierzyć, że ona jest taka tania, bo ona jest naprawdę tania względem tego, co my tak naprawdę tutaj otrzymujemy. Nie licząc tego hop-upa, który liczy się dla mnie jako kolesia od A S G, ale raczej się nie liczy dla kogoś, kto bierze coś takiego na przykład do jakiejś rekonstrukcji i potrzebuje czegoś właśnie takiego podobnego, drewnianego, ciężkiego i moim zdaniem naprawdę fajnie wykonanego. Do re-, do rekonstrukcji być może ta cała część, która jest taka bardziej chromowana, nie wiem, czy ona była taka w rzeczywistości też, być może nie, raczej nie, ale ogólnie mówiąc, poza tym hop-upem nie mogę się do czegokolwiek przyczepić. Ale ten hop-up to jest dla mnie jako osoby od A S G za dużo, bo czuję się źle. Czuję się źle. To jest pierwszy odcinek A S G Maniaka, w którym nie potrafiłem trafić na dwadzieścia pięć metrów. Na dwadzieścia pięć metrów. <laughs> Po prostu dla mnie to jest ujma na honorze. To jest dla mnie ogromna ujma na honorze. Po prostu jest źle. Mam nadzieję, że kiedyś ogarnę jakąś lepszą replikę kara, e, albo upewnię się, że dosłownie wszystko będzie działać tip-top i kiedyś tu wrócimy. Nawet bez lunety, nawet na tym celowniku, nawet na tym celowniku, że kiedyś trafię na pięćdziesiąt metrów. To jest chyba mój następny cel życiowy. Jak znacie jakieś firmy, które robią najlepsze kary, jakie istnieją do A S G, które strzelają i które mają dobry hop-up, dajcie mi znać w komentarzu. Ja zrobię wszystko, żeby taką replikę ogarnąć i pokazać, że mimo wszystko potrafię przez to coś celować. To jest tak dziwne, o! Dla mnie to jest tak nietypowa forma, to jest tak nisko. Po prostu <laughs> nie potrafię. Po prostu jakbym chciał, to nie potrafię, tak więc niestety, moi drodzy, tak wyszło jak wyszło, ale replika pod każdym innym względem jest super. Nie powtarzam się, za dużo się powtarzam. Ja wam po prostu życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, pytajcie śmiało w komentarzach, a ja wam po prostu życzę miłego dnia z tym pięknym kawałem drewna, który ktoś prze-, przepięknie wręcz wyrzeźbił, przepięknie przygotował ten zamek. Ale dla nas jako ludzi z A S G, hop-up to jest rzecz święta. To jest po prostu rzecz święta.